Ale fajne go-karty. Może my też sobie taki pożyczymy? Proszę.
A nie planowaliśmy czasem iść na lody?
Może uda nam się pożyczyć go później. Wypożyczalnia jest chyba tam, przy kempingu.
O, mają tu też minigolfa.
Ale fajnie. O, chciałabym w to zagrać.
O nie, tylko nie to. Ja jestem strasznie kiepska w minigolfa. Już lepiej chodźmy na te lody.
Prosimy, mamo. Chcemy chociaż spróbować. Lody nie uciekną.
No, niech wam będzie.
Okej, oto zasady gry. Trzeba wbić piłkę do dołka, wykonując jak najmniej uderzeń. W tym celu każdy będzie miał swój kij.
Ja już swój mam, a piłki są w tym pojemniku.
Ja zacznę i pokażę wam, jak to się robi. Wow! Trafiłem do dołka za pierwszym uderzeniem!
Wow, super, tato!
Teraz twoja kolej, Lenko.
Ojej, nie trafiłam.
Ale nie najgorzej ci poszło. Masz już piłkę blisko dołka.
Wpadła!
Świetnie, Lenko, dobrze.
Teraz ja.
Aniu, co ty robisz?
Wpadła?
A ile to było uderzeń?
Jedno! Nie, Aniu, tak się tego nie robi. Jak to nie?
Teraz kolej mamy.
Uwaga! To bardzo przyjemne miejsce. Oj, chyba za mocno uderzyłam.
Racja. I gdzie jest piłka?
Nie wiem, musi tu gdzieś być, ale coś jej nie widać. Hmm, dziwne.
Weź moją, mamo.
Dziękuję, Aniu.
Na zdrowie.
Dziwne, że tego wcześniej nie zauważyłam. W mojej lampce jest okrągła kostka lodu. O, nieźle, tylko dwa uderzenia.
Super, mamo. Wcale nie jesteś taka kiepska w golfa.
Świetnie. Możemy teraz przejść do drugiego dołka. O, tutaj mamy kilka dołków, a za każdy z nich jest inna liczba punktów. No to zobaczmy. O, super! Zdobyłem piętnaście punktów.
Ja mam dziesięć punktów.
Świetnie, Lenko, dobry wynik.
No, piłka jest bardzo blisko dołka za piętnaście punktów. Popchnij ją tylko delikatnie. Udało się!
Tak, super! Mam piętnaście punktów.
Teraz mama. Tutaj spokojnie możesz uderzyć piłkę trochę mocniej. Jest pod górkę.
Dobra.
O, wow! Piłka wpadła do przyczepki.
Ojej, halo, proszę pana.
Halo?
No i po piłce.
Mamo, jak tak będziesz strzelać, to w końcu zabraknie nam piłek.
Racja, przepraszam. Okej, spróbuję jeszcze raz. No, chociaż pięć punktów udało mi się zdobyć.
Tutaj jest trzeci dołek.
O, tutaj piłka musi przetoczyć się przez tunel. No nie wiem, czy mamie się to uda.
O tak, to może być trudne. O, rety. Może teraz. No, blisko. Całe szczęście tym razem w dołku.
O nie, moja piłka jest w tunelu. Tak, zatrzymała się w środku. I jak ja mam ją stamtąd wydostać?
Użyj rączki od kija.
Super, udało się. Haja! No, dalej, dalej. O tak, wpadła.
Wow, nieźle, Aniu.
Super, mamo. O nie, piłka wróciła do tunelu.
Mówiłam wam, że nigdy nie miałam szczęścia w grze w golfa. To nie dla mnie. No, nareszcie wpadła do dołka.
To już ostatni dołek.
To się robi coraz trudniejsze. Czy piłka musi przejść pomiędzy flagami?
Tak, dokładnie. No, tym razem będę musiał wykorzystać więcej uderzeń.
Może uda mi się ją przebić nad flagami.
To nie do wiary, ależ niesamowity fart.
No wiesz, mamo, do tego trzeba się urodzić. O, jakiś piesek tu przyszedł.
<laughs> Wygląda na to, że mamy widza.
Dlaczego on tak na mnie patrzy? Zabrał moją piłkę! Hej! O, dziękuję, kochany piesku, dziękuję.
Golfi, chodź tu!
No, piesku, wracaj do swojego pana.
Ojej, spudłowałam. O nie, wpadła na trawę. Rety, a teraz w krzaki.
Wiesz, Nikola, to my idziemy na lody.
Ojej, ale jesteście złośliwi.
Mama jest tam.
Postanowiłam zagrać w prawdziwego golfa. Myślę, że lepiej mi pójdzie uderzenie piłki z większej odległości. Idziecie ze mną?
Tak!
O nie, gdzie tu są hamulce?
Mamo, przed nami górka.
O nie! O nie, trzymajcie się!
Ty chyba naprawdę nie jesteś stworzona do gry w golfa. I tego się trzymajmy.
Jeśli podobał wam się filmik, dajcie kciuki w górę. Możecie także subskrybować nasz kanał, aby niczego nie przegapić. Mam nadzieję, że wkrótce spotkamy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia! Pa, pa!